Co musisz wiedzieć przed wyjazdem do U S A? Dobra, świeżak, skup się. Mamy Glock dziewiętnaście. Taki pewniaczek. Popularny w okolicy, bo w Walmarcie nieraz możesz trafić zniżkę przy zakupie dwustu sztuk amunicji. Chcesz upgrade'ik? Celuj w A R piętnaście. Wygląda kozacko w social media, a do tego jest całkiem funkcjonalny. O ile nie przeraża cię odrzut i koszta nabojów. Unikaj dziwacznych chińskich klonów, które na zdjęciach prezentują się bosko, a w praktyce przy pierwszym strzale potrafią zmienić cię w fajerwerkę. Masz zajebistą potrzebę precyzji? Bo po trawniku chodzą ci kojoty? Rozważ Remingtona siedemset. Absolutna bestia do precyzyjnego dziurkowania oddalonych celów. Dodatkowo, jeśli sąsiad zacznie zbytnio wtykać nos w nie swoje sprawy, wystarczy, że pokażesz mu lufę. To mówi więcej niż tysiąc słów. Rewolwery? <laughs> Klasyka, ja rozumiem, jasne, ale w dzisiejszych czasach to bardziej dekoracja do salonów w stylu western niż narzędzie do prawdziwego strzelania. Owszem, wygląda kozacko, ale jeżeli będziesz chciał, żeby Amerykanie traktowali cię poważnie, będziesz potrzebował czegoś znacznie nowocześniejszego. Żartuję.